Witam serdecznie w kolejnej rozkminie. Dzisiaj będę rozkładała na czynniki pierwsze temat, jak wyglądają webinary Złotego Naparstka, bo nie każdy wie, jak to wszystko wygląda i za co płaci, jeśli zdecyduje się je kupić. To naprawdę temat warty obejrzenia. Otworzy Wam oczy, jak to wszystko wygląda i jak bardzo to jest wypasione. Jeśli interesuje Cię ten temat, to zapraszam do oglądania. Zdecydowałam się nagrać tę rozkminę dlatego, że rozpoczął się w Złotym Naparstku taki cykl mikołajkowy i dzisiaj, kiedy ja nagrywam ten film, to jest drugi dzień, kiedy można dostać taki, taką paczkę prezentową, że można otrzymać webinar za pół ceny, a do tego jeszcze kod rabatowy na dwadzieścia pięć złotych do wykorzystania na wszelkie inne produkty w Złotym Naparstku. Oczywiście zasady tych kodów, wszystko tam jest podane. I dlaczego ja to mówię? Dlatego, że nie każdy sobie zdaje sprawę, jak wielka jest to okazja i dlaczego warto skorzystać. Ja wiem, że nie każdy będzie oglądał ten film w momencie, kiedy ta promocja mikołajkowa będzie działała. Dlatego jeśli doczekasz do końca, to dla takich chętnych, ambitnych osób, które naprawdę cenią sobie wiedzę, chcą się uczyć, to zostawię taką fajną furtkę, taką promocyjną ofertę, która będzie tylko i wyłącznie w tym miejscu. Jeśli chcesz właśnie mieć taką możliwość być wyróżnioną osobą, to doczekaj do końca i ja tam przemycę taką fajną informację. Ale teraz idziemy z tematem. Chcę pokazać Ci, za co Ty płacisz w Złotym Naparstku. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że ja teraz promuję webinary, które cały czas piszę o nich, że są bardzo wartościowe, wypasione i tak dalej, ale wiele osób sobie po prostu nie wyobraża, co to znaczy w ogóle to słowo wypasione i co to znaczy w ogóle yy, wartościowa wiedza. Dlaczego? Bo tak jak cały czas tutaj wspominam wielokrotnie, że teraz ludzie są przyzwyczajeni do specyficznej nauki, kiedy to ma być jak najszybciej, jak najkrócej, się wmawia nam, że wszystko musi być szybko, szybko, jak najszybciej i tak naprawdę przez takie szybko, szybko poganianie nie ma czasu na, yy, jakby na taką solidną wiedzę. I w poprzedniej rozkminie ja mówiłam o tym, jak wygląda nauka w szkole, dlaczego właśnie te podstawy ze szkoły, one są tak gruntownie przygotowujące do szycia, że później taką krawcową no nic praktycznie nie może zaskoczyć, bo ona ma to wszystko już w jednym paluszku. I czym się właśnie różni taka nauka od takiej powierzchownej wiedzy, jak ja to mówię, liźnięcie wierzchołka góry lodowej. I ja już się spotkałam w swoich jakby krawiec, w swojej jakby karierze krawieckiej, jak ja to mówię, że yy, tak osoby dziwią się, co można mówić, nie wiem, godzinę czasu w jakimś temacie. Przecież to jest na pewno lanie wody jakieś, no bo co można mówić? Ja już nawet mam swoje kursantki w moim kursie podstaw Akademia Świadomego Szycia, które mówią: jeju Kasia, jak ja czytałam scenariusz, czy tam tematy tego kursu, to się zastanawiałam, Co ty możesz mówić na lekcji o zakładaniu nitki górnej przez trzydzieści czy czterdzieści minut, kiedy ja mam takie filmiki za darmo w internecie, które trwają trzy minuty i nitka założona, tak? Natomiast kiedy one kupiły ten kurs i potem pisały do mnie, jeju, ja już wiem, dlaczego to trwało u ciebie tyle minut, tak? Już wiem i dopiero po tej lekcji ja wszystko dokładnie zrozumiałam. I dla wielu osób to jest w ogóle abstrakcja. Nie wyobraża sobie, co można mówić przez te przysłowiowe czterdzieści minut o zakładaniu górnej nitki. Więc dopiero się przekonasz, co można mówić i że to można mówić z sensem i to tak, że ci rozjaśnia po prostu wszystkie szare komórki w mózgu, to się dowiesz, jak dołączysz do Akademii. Ale dzisiaj chcę powiedzieć o webinarze. Ja specjalnie dzisiaj wydrukowałam kartki, bo chcę Wam pokazać, jakie same materiały P D F są dołączone do webinaru przy, przykładowego, dlatego że dzisiaj ta akcja, o której wspomniałam na początku, wystartowała i jest to akcja ze swetrówką, czyli webinar, na którym ja pokazuję, jak szyć dzianinę swetrową. I ja mam takie doświadczenia, że większość osób takich początkujących, właśnie nieprzyzwyczajonych do solidnej nauki, myśli sobie, kurczę, no ale co może być w tym webinarze, yy, że on kosztuje w tej chwili sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Ja słuchajcie, nie wiem, czy on nie będzie droższy od nowego roku, bo ja to mówię teraz w grudniu, bo naprawdę jak zobaczycie, co tam w środku jest, to, to wydaje się, że ta cena jest naprawdę bardzo malutka w stosunku do wiedzy. No bo taka osoba wyobraża sobie, że w webinarze o szyciu dzianiny swetrowej, no to ja usiądę, skieruję jakby kamerę na maszynę, wezmę kawałek swetrówki, no i powiem, że słuchaj, tutaj ustaw taki ścieg, nastaw takie naprężenie, tak podłóż pod stopkę, no i takim ściegiem w ten sposób przeszyj, ewentualnie tam jakieś tam trzy słowa dodatku. No i co? Trzy minuty minęły i koniec tematu, tak? Natomiast w Złotym Naparstku tak nie ma. Wszelkie webinary i kursy, za które ja chcę wziąć od Ciebie pieniądze, są, jak ja to powiedziałam na wstępie, bardzo wypasione wiedzą. W tych webinarach, w tych kursach ja się dzielę całą swoją wiedzą, czyli jeśli ja mam trzydziestoletnią wiedzę w krawiectwie i dodatkowo ileś tam lat pracy z dzianiną na maszynach domowych, czy to z overlockiem, czy bez overlocka, to ja całą tą wiedzę upycham i wtedy daję według mnie cenę i tak bardzo niską, bo mi zależy, żeby te osoby, które są chłonne tej wiedzy, te, tak, żądne tej wiedzy, chcia-, nauczyły się tego. I teraz ja Ci pokażę wstępnie, jak wyglądają materiały. To jest pierwsza strona, a tych stron, tak jak ja mówiłam, jest dwanaście. Zwróć uwagę, pierwsza strona, druga, trzecia, czwarta. I to są tylko jakby w pigułce informacje które są zawarte później w webinarze i każdy z tych punktów ja rozwijam i rozkładam, tak powiem, na czynniki pierwsze. I zaraz Ci powiem tak w skrócie szybkim, co w takim przykładowym webinarze o szyciu swetrówki znajduje się i jest ona za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, a teraz na przykład w promocji jest za pół ceny, czyli taki ogromny zasób wiedzy ktoś może mieć za trzydzieści parę złotych. No to według mnie jest naprawdę koszmar, jeśli nie skorzystasz, bo to chyba nigdzie więcej, w żadnym miejscu w internecie nie dowiesz się tego, co jest w tych webinarach. No i proszę, od czego my takie webinary zaczynamy? Nieważne, czy on dotyczy swetrówki, muślinu, tkaniny wiskozowej, czy szycia poduszki, czyli ja zaczynam zawsze takim wstępem, a akurat w swetrówce zaczynamy od tego, co to jest w ogóle cechy tej dzianiny swetrowej, tak? Bo ja zawsze uważam, że jeśli chcesz coś dobrze szyć, chcesz coś z czymś dobrze postępować, to ty musisz to dobrze poznać. I ja tutaj wymieniam, jakie są cechy, co to w ogóle, jak ta dzianina wygląda, czego możemy się po niej spodziewać, tak? Czyli najpierw poznajemy po prostu dzianinę swetrową. Potem następnie to jest planowanie zakupów i ja też opowiadam tutaj, tak, na co trzeba zwrócić uwagę, jeśli planujemy te zakupy, co trzeba y, uwzględnić, tak, to, to jest następny temat. Później jest dobranie modelu i też mówię, że to, jak masz tą dzianinę, która ma swoje specyficzne jakieś cechy, no to ty musisz też świadomie jakby wybrać ten model. Nie bierzesz sobie nie wiadomo czego, bo potem wiesz, jakie cechy ma ta dzianina, czyli co może być zaletą, a co wadą w danym modelu, więc też świadomie dobierasz sobie ten model, żeby później po pierwsze szycie było proste, szybkie i przyjemne, ale żeby noszenie potem tego modelu było dla ciebie komfortowe, tak? I ładnie na tobie wyglądało. Później następny punkt tutaj to jest przygotowanie dzianiny, czyli ja mówię, że jeśli już kupisz, jeśli już zaplanujesz, to co masz zrobić z dzianiną? Po pierwsze po zakupie, a po drugie, żeby ona była dobrze przygotowana do krojenia, żeby później nie czekały na ciebie żadne jakieś pułapki, tak? Później mamy jeszcze wskazówki, jak prać i jak prasować ubrania z dzianiny, bo ja tutaj mam pranie ubrań z dzianiny swetrowej, bo jak już wiadomo, uszyjemy coś ze swetrówki, to my to później musimy systematycznie prać, ale oczywiście te wiadomości możesz też przekuć na gotowe rzeczy ze swetrówki. Później prasowanie ubrań z dzianiny, bo oczywiście szycie zawsze wiąże się z intensywnym używaniem żelazka i też czeka tutaj wiele różnych niespodzianek, wpadek, więc ja od razu przestrzegam, co można zrobić, jak ubranie prasujesz i oczywiście to samo można odnieść później do prasowania takiego w czasie szycia. Później mamy, zobaczcie, taki całą sekcję, dobór igieł, nici i stopki, czyli ja tu już od razu podpowiadam Ci, jakie igły, jakie nici, ja konkretne podaję nazwy, konkretne numery, konkretne wszystko jest na tacy podane. Jakie stopki masz przygotować, tak? Od razu wiesz, jaka stopka będzie Ci potrzebna do tego szycia.
Później jest cała kartka poświęcona ściegom i ja tutaj nawet pokazuję, jakie ściegi ja proponuję. Ja później omawiam to wszystko, bo to jest tylko to, co masz na papierze, tutaj w tym P D F-ie, czy tam w papierze, czy masz na ekranie sobie komputera. To jest tylko pigułka, to są tylko tematy, które ja podaję, które będą, a które później po kolei każdy stopniowo omawiam. No i tutaj na przykład yy, mówię, jakie ściegi trzeba dobrać i dlaczego takie ściegi. Później pokazuję każdy ścieg, tłumaczę, jak go stosować i ja nie tylko pokazuję, jak go robić, tylko mówię, dlaczego ja ten ścieg wybrałam, bo na przykład są dwa różne ściegi i my możemy tak naprawdę nie wiedzieć, dlaczego ja mam teraz tym ściegiem szyć, a w innym przypadku innym ściegiem, więc ja to wszystko tłumaczę. Później, że jak ty siadasz do takiej dzianiny, to ty od razu masz już pstryczek w głowie, że ty już wszystko wiesz, nie musisz się nad niczym zastanawiać. Później mamy problemy podczas y, pracy z dzianiną swetrową i, i te problemy wszystkie mam wymienione, czyli wszystko wymieniam po kolei. Na przykład jednym z problemów tutaj omawianych jest to, że tkanina się rozciąga i ciężko ją ułożyć na stole do krojenia, tak? I ja wtedy mówię, co ty masz zrobić, jak ty masz postępować z tą dzianiną, żeby nawet ułożenie jej do krojenia było właśnie już proste i to wszystko pokazuję praktycznie. Potem na przykład mamy, że dzianina się przesuwa podczas cięcia nożyczkami, tak? Też wiele osób się skarży, że to wszystko się ciągnie, rozciąga się na różne strony, że ciężko to jest wyciąć, zęby wychodzą albo w ogóle to się wszystko potem rozwleka i ja też tutaj mówię, co zrobić, żeby to było proste i jak zastosujesz moje metody, sposoby, one są wypróbowane, to potem wszystko jest, słucha się ciebie i jest po prostu grzeczne i ułożone. Dobra, potem na przykład mamy taki temat jak trudność w zaznaczaniu nacinków i punktów stycznych i też ja tłumaczę, dlaczego tak jest na dzianinie, co można z tym zrobić, jak to obejść, jak sobie to zrobić, jak ułatwić i wszystko omawiam i pokazuję na przykładach. Na, y, kamera jest tutaj skierowana u mnie na stół, ja jestem obłożona tymi dzianinami, ja właśnie to wszystko pokazuję. I na przykład y, mamy tutaj coś takiego, jeszcze temat, że co zrobić, jeśli nasze elementy się rozwlekają po skrojeniu, bo wiadomo, to wszystko jest elastyczne, miękkie, to może różnie się tam układać, zanim jeszcze już zszyjemy, a to już może być porozciągane, więc ja też to wszystko omawiam. Potem mamy, że brzegi dzianiny się przesuwają względem siebie podczas szycia, bo też to jest taki częsty problem, że osoby się skarżą, że tu ułożyła, zanim dojechała do końca, to już dwa centymetry dzianiny wystaje, <laughs> tak, a nie wiem, czemu ona wystaje, czy teraz to odciąć, czy to spróć, ciężko to pruć, więc ja mówię, żeby takich rzeczy nie robić, nie, żeby to się nie stało, więc my od razu te problemy rozwiązujemy w pigułce. No i tutaj jeszcze oczywiście jeden problem następny, To już to jestem teraz już na dziewiątej kartce, że dzianina rozciąga się podczas szycia i to jest oczywiście taka jedna z większych bolączek akurat w tej dzianinie swetrowej, że ona się rozciąga i, i teraz ja mówię, co możesz zrobić, żeby ta dzianina się nie rozciągnęła. I słuchajcie, ja tu nie mówię rzeczy takich teorii suchej, która nie jest wypróbowana, dlatego że ja szyciem dzianin, szczególnie na y, domowych maszynach, czyli nie, że w zakładzie przemysłowym, że tam są specjalne podwójne transporty, specjalnie maszyny do tego przystosowane, specjalne jakieś technologie wymyślone, żeby to było prosto. Natomiast jeśli ja pokazuję Wam, jak szyć dzianinę, to ja zawsze uwzględniam na takich webinarach to, że Wy jesteście początkujące, że Wy jesteście w swoim domu, macie tylko jedną często maszynę, nie jakieś nie wiadomo co, tylko macie zwykłą, prostą maszynę wieloczynnościową i Wy na tej maszynie, nie na jakiejś przemysłowej, ale na tej swojej chcecie tą dzianinę uszyć swetrową. Ja Wam daję sposoby, triki, które są przeze mnie przez wiele lat już wypracowane, wypróbowane. Ja Wam nie podaję takiego, wiecie, sposobu jakiegokolwiek, tylko taki, który ja wybrałam spośród wielu, jakie ja wypróbowałam, bo oczywiście szycie, jakbyście gdzieś tam szukały informacji, jak szyć, to byście znalazły wiele sposobów. Ktoś powiedziałby, ten jest lepszy, tamten lepszy, ale ja wypróbowałam wszystkie, wszystkie i ja wiem, który najlepiej się sprawdza, nie tylko podczas szycia, bo czasami osoby się kierują tym, że a tam, tam mówi, że to tam się szyje tym, a to się strasznie długo szyje i potem to czas się tak traci. Ale ta osoba kieruje, jakby kieruje się tym tylko, jak to będzie podczas szycia. Natomiast ja biorę pod uwagę wszystko, jak się zachowuje podczas szycia, jakie mogą mieć trudności, jakie, tak, że tym sposobem może jest wolniej, ale zaoszczędzasz czas na czymś innym. Ja wypróbowałam to i zobaczyłam, że summa summarum i tak jest szybciej, tak? Bo jak y, takim pewnym sposobem szyjesz, no to dobrze od razu szyjesz. Potem nie musisz tego pruć albo martwić się, że coś ci nie wyszło. Natomiast liczy się później podczas noszenia, że to nie pęka, że się nie rozciąga, że jest trwałe, nieważne czy to będziesz nosić pięć razy, czy pięćdziesiąt razy, będziesz to prać, suszyć i to będzie cały czas działało, to będzie cały czas dobrze wyglądało, te krawędzie cały czas będą dobrze wyglądały, nie będą się wypruwać, bo przy, przecież przy dzianinie swetrowej to wielkim problemem jest to, czy to się po prostu nie, oczka nie pójdą, czyli są naprawdę różne dylematy i metody, które ja tu podaję, są takie, że są wypróbowane. I ja to mówię, cały czas powtarzam na przykładzie dzianiny swetrowej i tej konkretnego tematu. Ale nieważne, że ja na przykład podstawię pod tą swetrówkę cienką tkaninę wiskozową, bo też mam taki webinar, to tak naprawdę one wszystkie wyglądają tak samo. Te wszystkie punkty, które ja tu mówię na temat swetrówki, to tak samo w webinarze na przykład o dzianinie O tkaninie wiskozowej identycznie omawiam, czyli też omawiam, jak ona, czym charakteryzuje, jak dobrać model, jak ją przygotować do krojenia, jak ją wyprać, czy ją dekatyzować, jak prasować, czy prasować, czyli w każdym webinarze jest tak samo. Jak mówię o muślinie, no to jest identycznie, czyli rozkładamy najpierw na czynniki pierwsze, co to jest ten muślin, czym on się charakteryzuje, jakie są jego wady, jakie zalety, co, co nam pomaga w muślinie, co przeszkadza, co musimy ujarzmić, a, a jakie zalety nam pomagają, czyli zobaczcie, za każdym razem jest tak samo. No i tutaj właśnie, jak już jesteśmy przy tym temacie, że dzianina rozciąga się podczas szycia, to ja tutaj podaję, oczywiście nie tylko, że mówię z kartki co, tylko ja normalnie przy maszynie, tutaj jest kamera, ja pokazuję, co zrobić, żeby się nie rozciągało. Dobra, i tutaj mam jeszcze y, takie dwa punkty, techniki szycia i właśnie pokazuję, co jest dobre, jakie techniki szycia są bardzo idealne <laughs> dla dzianiny swetrowej. Mam tutaj dodany jeszcze taki temat jak dodatkowe techniki ułatwiające szycie, tak? Czyli mówię, co warto zrobić, żeby to było nam łatwiej. Na przykład jak jest kwestia wpinania szpilek, to w większości przypadków ktoś tam mówi albo nie wpinaj wcale, albo wepnij szpilki, zepnij i przeszyj, a ja na przykład mówię, jak masz te szpilki wpiąć, żeby te szpilki ci pomagały, bo naprawdę my szpilki możemy wpiąć w taki sposób, że one nam przeszkadzają, że one grożą tam wbiciem igły, czy tam yy, tak, że nam się ciągle one gdzieś tam pałętają pod palcami, albo nam przeszkadzają, musimy je wypinać, a ja tu mówię konkretnie, jakie techniki nawet wpi- wpinania szpilek są takie, że one tobie pomogą i będziesz zadowolona z tych szpilek, a nie będą tobie zmorą taką jakoś przeszkadzającą. No i tutaj mam uwagi dodatkowe, takie, które no nawet o nich nie pomyślisz, bo nie przyjdą ci do głowy, a ja znam je, więc jeszcze przemycam tutaj te uwagi dodatkowe, jeszcze bardziej uzupełniające ten temat, które mogą ci się przydać. No i tutaj jest naprawdę świetny temat jeszcze na jedenastej stronie. No tak, to w zasadzie już ostatnia strona, bo już ostatnia to będzie już moje podziękowanie za udział w webinarze, czyli ta jedenasta strona to są taśmy. Taśmy pomocnicze, które ja specjalnie wybrałam do danego materiału, czyli jak jest swetrówka, to ja pokazuję, jakie taśmy mogą Ci pomóc w szyciu tej swetrówki, tak? Bo pamiętajcie, że my omówiłyśmy na początku, jakie są cechy tej swetrówki i na przykład to, że ona się rozciąga, to w, nie, w, jednych jakby, w jednym wycinku to jest nasza zaleta, że ta ona się rozciąga, ale zobaczcie, w innej kwestii to jest wada. I czasami my chcemy tą rozciągliwość powstrzymać, a w innym przypadku my chcemy ją zachować, tak? Nie jest tak zawsze, że my zawsze chcemy zapobiec rozciąganiu, my czasami chcemy właśnie zachować rozciąganie i to zobaczcie, wszystka ta cała wiedza, którą my możemy sobie tutaj z mojego webinaru wyjąć, to jest wiedza, można powiedzieć, tak jakby Kompleksowa wiedza sprzed całej mojej krawieckiej y, pracy z trzydziestu lat, no i wiedza, którą ja zdobyłam, pracując właśnie na maszynach domowych z tymi swetrówkami. Jeśli ktoś sobie, jak ja to zawsze mówię, rozszerzy ten swój umysł, da jakby sobie szansę, żeby to wyobrazić sobie rozmnożenie tej wiedzy, to jeszcze po, jak sobie podstawicie pod tą nazwę swetrówka nawet jakąś inną dzianinę, niech to będzie jersey, czy niech to będzie jakaś dresówka nawet, tak? To, że to wiele z tych y, uwag będą też pasować, no bo dzianina swetrowa jest to dzianina rozciągliwa i tak samo jakbyśmy tu podstawili jersey z dzianina i jest rozciągliwa, tylko że może trochę cieńsza, chociaż swetrówka też może być bardzo cieniusieńka. Czyli zobaczcie, że można powiedzieć, że teraz jest taki moment, że ja za siedemdziesiąt złotych daję wiedzę taką ogromną, którą później można rozmnożyć jeszcze trzy albo pięciokrotnie, podstawiając pod nazwę swetrówka sobie jakąś inną dzianinę. A teraz jest okazja kupić to za pół ceny w tej promocji, no to to już mi się wydaje, że jest taka okazja, że no, jak ktoś z tego nie skorzysta, no to potem nie będzie miał już chyba innej okazji, żeby kupić to taniej niż jest teraz. I dlaczego ja to mówię? Dlatego, że y, chciałam wytłumaczyć, bo większość osób, tak jak mówiłam na początku, nawet nie wyobrażam so-, nie wyobraża sobie, co może być na takim webinarze, bo wiele osób jest przyzwyczajonych do tej płytkiej wiedzy, którą się widzi w filmikach. Ja też wielokrotnie widziałam różne filmiki, które na przykład mówią, jak coś tam zrobić, żeby to się nie robiło i te filmiki trwają piętnaście minut i dlatego ktoś potem myśli sobie, kurczę, jak tu kobieta powiedziała w piętnaście minut jedną rzecz, to co tutaj, za co tu płacić te siedemdziesiąt złotych, tak? No a tu niestety jak się zobaczy, co tutaj jest, no to sobie myślę, ale miałam szczęście, że wyrwałam to za siedemdziesiąt złotych, tak? A za trzydzieści parę to już w ogóle jest, jest jak los wygrany na loterii. No i dobra, i teraz jeśli dotrwałeś, czy dotrwałaś do tego momentu, to chcę Ci tutaj zostawić taką furtkę, dlatego że akurat dzianina swetrowa już dzisiaj, kiedy słuchasz tego webinaru, nie będzie dostępna, bo już to było wczoraj, natomiast dzisiaj jest inny, inny webinar, który na takich samych zasadach, na takich samych wypasionych materiałach jest oparty. Więc możesz dzisiaj pręciutko lecieć i ja zostawię linka tutaj do tego webinaru dzisiejszego, że on jest za pół ceny. Natomiast każda osoba, która dotrwa do filmu, do tego momentu, to będzie miała okazję mieć yy, taniej ten webinar. Będzie można wejść do sklepu, kliknąć w webinar swetrówki albo każdy inny, który ja tam podlinkuję, bo to będzie cała sekcja, cała kategoria webinary. I jeśli włożysz do koszyka wybrany przez siebie webinar, wpiszesz w odpowiednie pole, ja wymyślę tutaj jak zwykle Kod rabatowy na poczekaniu. Kod rabatowy do webinarów będzie furtka jeden, tak? Furtka jeden. Niech będzie ta jedynka jako pierwsze miejsce, tak, <laughs> w szyciu dzianin, żeby była jakaś cyferka dodana. Jeśli wpiszesz w kod taki rabatowy, to Twój webinar będą obniżone, miało, miały cenę dwadzieścia pięć procent. Ja to tutaj zostawię, ponieważ później już inne osoby po tej promocyjnej ofercie, co jest teraz, nie będą miały już tych zniżek, tylko te osoby, Wy tutaj, którzy oglądacie t-, tą rozkminę i dojdziecie do tego punktu, tylko Wy będziecie mogli z tego korzystać. I nieważne, czy ta cena na przykład po nowym roku będzie podniesiona, kiedy ona się zwiększy, czy się nie zwiększy, Wy zawsze będziecie mieli ten kod furtka jeden, żeby kupić te webinary dwadzieścia pięć procent taniej. Dlaczego to robię? Dlatego, że bardzo doceniam osoby, które uczestniczą tutaj ze mną w tych moich rozkminach, bo wiem, że nie każdy lubi słuchać, jak ktoś rozwleka jakiś temat przez trzydzieści minut. Nie każdy umie skupić uwagę na tym, żeby czegoś wysłuchać, jeżeli ktoś coś ma do powiedzenia. I też nie każda osoba jest taka ambitna, że chce się nauczyć bardzo wartościowej wiedzy. Także dzisiaj taka moja rozkmina. Mam nadzieję, że Wam troszeczkę rozjaśniłam, jak wyglądają webinary w Złotym Naparstku, a zresztą kursy wyglądają podobnie, bo jak ktoś był uczestnikiem kursu Akademia Świadomego Szycia, to wie, jak wyglądają moje kursy, jak każdy temat jest bardzo dokładnie omówiony i to są te takie podstawy podstaw, które można sobie w szkole zobaczyć i nie będziemy w moich kursach się szczycić, że zrobiliśmy coś w pięć minut, bo w moich kursach w ogóle nie chodzi o to, żeby coś było zrobione w pięć minut. W moich kursach chodzi o to, że jeśli płacisz mi jakieś pieniądze, to Ty masz się nauczyć tak solidnie, że ta wiedza będzie dla Ciebie no po prostu bazowa, bo my tutaj nie robimy na czas, tylko no robimy na jakość. Także jeśli masz ochotę, korzystaj, daj znać w komentarzu, czy podobają Ci się moje te webinary, czyli tak, tak ta wiedza obszerna w tych webinarach. No i daj znać, czy będziesz uczyć się ze mną. I korzystaj póki czas. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!